Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping 2021. Zapraszam do subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę. Na razie tutaj też nie mamy, chociaż może cokolwiek sobie weźmiemy z tych nalepek, żeby w ogóle zobaczyć, co to jest. Na narty to były wszystkie. O, chociaż jakbym sobie wydał 25 na przykład, albo 20 na taki paseczek. No nie jest to zbyt fajne. Kask? Jak to w ogóle wygląda, takie coś? Za 40. Oj, drogo, drogo widzowie, tu jest wszystko takie drogie. 4 dychy za takie skrzydełka. Tu 70, tutaj 50. Narty. No dobra, chyba sobie weźmiemy po prostu. Weźmiemy sobie może coś na te narty. To w sumie dość fajnie wygląda. Dobra widzowie, ja sobie na to zmarnuję 40 diamencików i 5000. Ja to chcę. Także dziękuję, mamy ulepszone narty. No i lecimy z karierą. Wyniki. Puchar Świata. Aj, miejsce 13. Trzeba awansować. Lahti K90, lecimy. Puchar kontynentalny, więc trzeba pierwsze miejsce zająć. Super ekstra naklejki na nartach, więc teraz będziemy latać z tymi naklejkami. Plus 100 do aerodynamiki. Jest mocny wiatr pod narty. 92 odbicie z belki. To tylko skok kwalifikacyjny, więc nie będę tutaj wydziwiał za bardzo. Wow, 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 wow. Nowy rekord skoczni, ale nie obyło się bez problemów w locie. No były te problemy w locie duże. No może dlatego też, że trochę olałem ten skok, bo kwalifikacje, wiecie, nie trzeba się w ogóle skupiać na tym. Trzecie miejsce to i tak jest dobre. To znaczy, że niewielu zawodników poradziło sobie w tych warunkach atmosferycznych. Teraz 97% odepchnięcie. No i to już musi być lepszy skok. Musi to być lepszy skok, ale jest mocny wiatr pod narty, widzowie. No, znowu jest nowy rekord skoczni, ale skok niestety lądowany na dwie nogi. Wolałbym telemarkiem. Może tu mnie ktoś wyprzedzić. Jeszcze bardzo dużo punktów za wiatr, no. Co się dzieje z tymi zawodnikami <laughs> w Pucharze Kontynentalnym? Czwarte miejsce ex aequo z Taku Takeuchim. No i dobra, wiatr w plecy tym razem. W końcu będziemy mieli dodane punkty.
Może to dobrze, że jest ten wiatr w plecy. Jest dobre wyjście z progu, ale mnie strasznie zachwiało. Ej, dlaczego na dwie nogi? Nie chcę tak. Nie chciałem na dwie nogi, chciałem telemarkiem. No było daleko za zieloną linię. Punkty za wiatr 10 i 3. Które to będzie miejsce? Które to będzie miejsce? Trzecie. Dobra, i tak nie jest najgorzej. I tak nie jest najgorzej. Stefan Hula mnie nawet wyprzedził. Ale jak na puchar kontynentalny, to wiecie. Byłoby fajnie, jakbym był pierwszy. Ale jest medal, także spoko. No i co? Nagrodę sobie odbierzemy. Może jakieś diamenty z prawej strony będą? No są, ale dwa tylko. A miałem brać środkowy. No widzicie. Dobra, lecimy z kolejnymi zawodami. Ta sama skocznia, no mam nadzieję, że teraz już będzie pierwsze miejsce. Przydałoby się. Bo potem jest Puchar Świata. Przydałoby się być w dobrej formie, <laughs> że tak powiem. Jaki mamy wiatr w pierwszym skoku? No dobra, to kwalifikacje to jaki by tam nie był, to trzeba oddać po prostu ten skok. I tyle. Spóźnione wyjście z progu. No i dobra. Będą kwalifikacje, skok słaby. W pierwszej serii się bardziej postaram. Za wiatr punkty dodane. Siódme miejsce. No i dobra, lecimy teraz. Jest wiatr pod narty. 97% odbicie. I wyjście z progu. O, jest ładne wyjście z progu. Jest ta wysokość i jest ładne lądowanie telemarkiem. To jest skok na prowadzenie. Ewidentnie, nie wiem, czy ktoś będzie tutaj w stanie ładniej skoczyć niż ja w tym skoku. 7,5. Minus za wiatr. Punktów. No i jest pierwsze miejsce, ale Taku Takeuchi, kurczę, mnie tu naprawdę goni. Tylko jeden punkt straty. Także nie może mi tu żadna woda sodowa uderzyć do głowy. Jak chcę myśleć o zwycięstwie. Jest dobre wyjście z progu, troszkę problemy. I daleko za zieloną linię. Nie no, kurczę, czemu na dwie nogi? No trochę za późno się wziąłem za to lądowanie. 91,5 metra. I tak to powinien być skok na prowadzenie. Tak jest, no wygraliśmy ten puchar kontynentalny. Te zawody w pucharze kontynentalnym w Lahti. A co to za symulator ciekawy? Track symulator na telefony. Trzeba to będzie sprawdzić kiedyś. Dobra.
Podsumowanie konkursu, pierwsze miejsce, 7 stóweczek. Okej. Nagrodę. A dobra, weźmiemy sobie. Dobra, biorę środkowe. Co tu będzie? Pieniążki. O, 4 hantle. Wybraliśmy najlepszą nagrodę. Elegancko. I lecimy sobie dalej z karierą. Mam nadzieję, że... Nie no, w tym Pucharze Kontynentalnym raczej nie spadnę tak łatwo. O nie, to ta skocznia. Kurczę. Pisaliście w komentarzach, jak się to czyta, ale nie pamiętam. Może w którychś zawodach się <laughs> nauczę, w którymś tam sezonie. Znaczy się nauczę, zapamiętam po prostu. Zjongchang? Jakoś tak, może. Nie wiem, nie znam tego języka. No i dobrze. Wiatr w plecy, skok kwalifikacyjny. Na tej ładnej skoczni. Ona mi się w sumie podoba. No wyjście z progu. Niech będzie. Dużo wcześniej zacząłem lądować. No i kwalifikacje na spokojnie sobie przebrniemy. Zobaczymy, na którym miejscu. Punkty dodane za wiatr. 8. Ładnie. A teraz mamy wiatr pod narty, więc przydałoby się oddać dobry skok. A przynajmniej nie zepsuć wybicia. No i nie zepsułem wybicia. Bardzo ładne wyjście z progu. I to będzie... <gasps> Ale daleki skok, aż się przestraszyłem, że za późno zacząłem lądować. 137,5 metra, nowy rekord mój. Coraz więcej tych rekordów pada, ale aż minus 12,5 punktu za wiatr. Czwarte miejsce, mamy szansę na podium. Kamil 103. Dobra. Mamy szansę na podium, widzowie. Jest 100% zepchnięcie z belki, tylko żeby było dobre wybicie. Kurczę. No, niech będzie, niech będzie. Mogło być lepiej. Jest za zieloną linię, jest za zieloną linię, jest szansa, że będzie podium w tych zawodach i w końcu będziemy mieli medal w Pucharze Świata. Chociaż chyba tam były jakieś zawody, co byłem w trójce. Aj, czwarte miejsce. No niestety Ryoyu Kobayashi, skurczybyku. Ale ładne zawody, bardzo ładne zawody. Będę awansował w Pucharze Świata w klasyfikacji generalnej. I sponsor teraz chyba.
Trzeba sobie wziąć sponsora. No tak, znikła mi tutaj nalepeczka. O, level. Wszedł. Ja pójdę sobie w długość lotu jeszcze. Także bierzemy sobie teraz sponsora. I potrzebujemy hantle, potrzebujemy teraz. Mam 5 hantli. Czekajcie, sprawdzę to jeszcze. 30, tak. Czyli 5 hantli potrzebujemy i możemy wziąć nowego trenera. Także będziemy sobie na trenera zbierać. Mobile net. Mamy to. Także w sumie potem sobie zrobię jeszcze jedno losowanie. Jak będziemy mieli odpowiednią ilość hantli, jak przypadkowo trafimy w hantle, no to widzowie, będziemy mogli zmienić sobie trenera na jeszcze lepszego. No i wiadomo, te skoki będą już coraz lepsze. Kolejne zawody na tej samej skoczni. Dużo publiczności, jest wiatr. <clears throat> 136. O, aj, co ja zrobiłem? Dobrze, to kwalifikacje. Dobra. Wyjście z progu może być. Jak na kwalifikacje. Dobra, <laughs> zakwalifikowaliśmy się. Na pewno. Dużo punktów odjętych za wiatr. O, to będzie dość odległe miejsce. 20. O, dawno nie było takiego kiepskiego miejsca. Ale to tylko kwalifikacje. Dobra, mamy bardzo silny wiatr pod narty. Czy Bart to wykorzysta? Czy wykorzysta te warunki? Może być dobry skok, może być nawet rekordowy skok. Jest krzywo. Jest krzywo niestety. Walczy z tymi warunkami atmosferycznymi. No i widzieliście, widzowie, gdzie była ta zielona linia? Bardzo daleko. No nie miałem szans do niej dolecieć w tym skoku. Bym musiał się lepiej wybić. Aż minus 17,2 za wiatr. 13 miejsce. No trzeba wskoczyć do dziesiątki. Trzeba wskoczyć do dziesiątki. Musi być progres. 93%, mogło być lepiej. I finałowy skok. Ej no, znów mnie tak przechyliło, ale wyjście z progu, dobra. No i jest za zieloną linię, w odpowiednim momencie skok wylądowany, no taki bardzo poprawny. Nie mogę powiedzieć, że idealny, no bo wyjście z progu nie było idealne. Plus 1,5 punktu za wiatr. 10. miejsce, dobra, skoczyliśmy do dziesiątki. Jest spoko, jest naprawdę spoko. Jak wskoczyliśmy do dziesiątki.
No i okej, odbierzemy sobie teraz nagrodę, bo ja już normalnie... No fajnie by było te hantle trafić. Fajnie by naprawdę było, byśmy sobie już wzięli nowego trenera. Uderzę sobie w prawy prezencik. Co my tu mamy? Dzia! Trafiłem. Trafiłem w najlepszą nagrodę. Także diamenciki się zbierają pomimo tego wydatku na narty. Jak tam klasyfikacja generalna, Puchar Świata? 12, dobra, jest jakiś tam znowu awans. Rasnov K90. To była oryginalna skocznia czy podróba? Już nie pamiętam. Dobra, słoneczko. Minus pół stopnia. Wiatr niby pod narty. To jest chyba oryginalna skocznia. Ładnie odwzorowana w Rasnov. Możecie pisać w komentarzach, czy mam rację, bo nie chce mi się teraz tego sprawdzać. Nie pamiętam dokładnie, jak ta skocznia wygląda, ale będzie dobry skok. No, bardzo dobry. <laughs> Bardzo dobry, gdyby nie ta gleba. Dawno nie było upadku, widzowie. Dawno nie było upadku, a to naprawdę był poważny upadek. Mogą być kontuzje, mogą być kontuzje. Ale oby nie. 27 miejsce, mamy kwalifikacje. Dobra, w Pucharze Świata nie mogą się zdarzyć takie wpadki, bo w ogóle to Puchar Świata jest. Ważne zawody. Dobra. Może być wyjście z progu. Chociaż w Pucharze Świata mogło być lepiej. Jest w okolicach zielonej linii, to już jest dobry skok. Ustany. 92,5 metra. Minus 1,4 punktu za wiatr. Trzecie miejsce na razie, a po pierwszej serii daje nam to ósme miejsce. Bardzo ładnie. Mamy szansę gdzieś tam zająć dobre miejsce w pierwszej dziesiątce. I kolejny skok. No, warunki atmosferyczne szarga mną. Tu wiatr! No nie. Skok niezły, ale lądowanie na dwie nogi. 91,5 metra. Mam nadzieję, że to nam da miejsce w dziesiątce, aż 11 punktów dodanych za wiatr. Jest ósme miejsce, zawody udane. I reklama.
Dobra. Lecimy z kolejnymi zawodami już za chwilę. Nagrodę sobie... O nie, kontuzję. O nie, mamy kontuzję, widzowie. Poczekajcie. Muszę coś sprawdzić. O nie, pomijamy Rasnov. Dobra. To pomijam Rasnov, widzowie. No niestety czasem trzeba. I to w Pucharze Świata. No szkoda, szkoda, że w tych kwalifikacjach się wywróciłem. Odbierzemy sobie nagrodę. Lewa strona tym razem. Dwa mikroskopy, dobry wybór, jak najbardziej. Jest już ich 15. Dobra, lecimy z zawodami w Lillehammer K90. Puchar kontynentalny, wiadomo. Trzeba zająć dobre miejsce, oddać jak najlepsze skoki i zostawić łapeczkę w górę pod filmem Barta. Mam nadzieję, że pamiętacie. <laughs> Warunki atmosferyczne ciężkie, śnieg. Podoba mi się ta skocznia. 97% odbicie z belki. No i już skok kwalifikacyjny będzie niezły. O, na pewno. <laughs> Zawsze jak mówię, że będzie niezły skok czy coś, to jakiś upadek albo coś takiego. No dobra, kwalifikacje w każdym razie. Na pewno będziemy mieli kwalifikacje. Tego skoku już zepsuć nie mogę. Jest wiatr pod narty. 93% odepchnięcie z belki. I musi to być dobry skok. Jest ładne wyjście z progu. Nawet. No jest za zieloną linię, 90,5 metra. Jest mój nowy rekord. Nie są te rekordy jakieś oszałamiające. Ale poczekajcie, aż będzie piąty, szósty sezon. Wtedy to ten zawodnik będzie pro. Wiktor Polasek nas wyprzedził. O ten łobuz jeden. Silny wiatr pod narty. Silny wiatr pod narty. 100% odepchnięcie z belki. Są możliwe rekordy. Wszystko zależy od wybicia. Dobra, zaryzykuję. Postaram się odbić idealnie. Ajajajajaj, za późno, ale było blisko idealnego odbicia. Nie, kurde, za późno zacząłem lądować. Znowu upadek, spóźnione lądowanie. Sam jesteś spóźniony. 92 metry. Dobra, które nam to da miejsce? Aż 15. <laughs> Nie no, to jest tragedia, widzowie. To miejsce 9 w Pucharze Kontynentalnym to jest tragedia. Tak dawno nie było. Lekki spadek formy. A może nie spadek formy, tylko jakieś moje głupie błędy. Ale nic się nie stało, nie spadniemy w klasyfikacji generalnej na pewno.
Także oto mogę być spokojny. O nie, tylko nie kontuzja. Nie lubię kontuzji. Sponsora jeszcze mamy. Czy będziemy musieli ominąć zawody? Oby nie, oby nie, oby nie. Kurde. Dobra, musimy ominąć zawody. No niestety. I będziemy powoli kończyć ten odcinek w kolejnym odcinku NOR-Air. Wiem, widzowie, wiem, tak, że to się nazywa rower, ale tak to się nazywa w skokach narciarskich prawdziwych, a w tej grze to jest NOR-Air. Nie musicie mi pisać w komentarzach takich pierdół. Odbierzemy sobie nagrodę jeszcze. I dobrze, czy wybierzemy może hantle? No środkowy biorę. Hantle? Dawaj hantle. Jest, nie wierzę. Trafiliśmy, trafiliśmy hantle. Więc szykuje się kolejny trener, ale to sobie już zrobimy w następnym odcinku. Ja was zapraszam do zostawienia subika, do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli seria ci się podoba. Do usłyszenia.